Witajcie serdecznie, witam Was dzisiaj z miejscowości Kolan. Jak co dzień piękna pogoda. Jesteśmy już trochę przesyceni słońcem, więc wybraliśmy się do miejscowości Kolan. W tej miejscowości znajduje się jedna z 8 wytwórni serów, tutaj perły wyspy Pag, czyli paskiego sera owczego. No i przyjechaliśmy zobaczyć, jak ona funkcjonuje, można ją zwiedzać. Potem będziemy testować sery, postaramy się Wam pokazać. Jeżeli chcecie brać udział w tej wycieczce z nami, to serdecznie zapraszam. Tutaj przed fabryką znajduje się parking, na którym możemy zostawić samochód. Przy samym wejściu, tam niżej jest parking dla autokarów. Tutaj wchodzimy sobie, na początku mamy salę do testowania. Nie będę głośno mówił, bo ludzie testują akurat. Kupujemy bilety i będziemy wchodzić i oglądać.
So everything is pretty much small, let's say, but it's enough to produce 500 tons of cheese per year. You saw the big barrels outside. Inside those we are keeping milk for a short period of time, especially in the summertime. Everything goes with the pipes inside those three finishers. Inside them we are mixing milk with milk cultures, and if you wish to create, for example, cow milk cheese with truffles or with olives, you need to place them immediately inside and mix all together. Then everything goes to that tall machine, which is actually a filler for all those white cups or molds that we have around. They're Teflon material made and they have small holes on them. So once you fill the cheese inside, <clears throat> you need to close the cap, place them on that machine in the middle horizontally.
W tym miejscu, który wam teraz pokazuję, to jest tegoroczna produkcja. Czyli widzicie, ten ser jest tak drogi, dlatego że jest go po prostu tak mało na rynku. Pięknie pachnie. Tutaj panie pracują. Czymś ten ser czyszczą, albo no nie mam pojęcia, co one do końca robią. Czymś natłuszczają ten ser. Jak widzimy, są tu różne sery. I takie białe, jeszcze bielsze, ciemniejsze, z różnymi ziołami, z dodatkami. Tam na końcu sery takie brązowe, ciemne.
But when it comes to meat, it's meat is something produced in Croatia. One Italian meat or
Te ciemne sery tutaj są z wiśni maraska, a te tutaj ciemniejsze są z dodatkiem oliwy z oliwek.
one black
Dlatego tutaj jest napisane maslina.
and
No ten to powiem szczerze, że bardzo ciekawy kolor.
those are new cheeses, and we are
Naprawdę wiśniowy.
Ten żółty jest z kurkumy, a ten, który ma markowy, z chili.
Ten
Chili?
Oh, I forgot to tell you that part of here, mentioned to you that
serek jest z chili, a ten żółty tam
Żółty mleko.
but part of some here.
dokładnie, o, tutaj jest z kurkumą. Tutaj mamy świeżuśki ser, to jest ser dzisiejszy. Jego trzeba codziennie przewracać.
Bo gdyby go nie przewracali, to zostałaby u dołu cała najlepsza struktura sera. Dlatego trzeba go przewracać, żeby ta struktura się rozmieszczała po całej masie.
Aha. Powiem jeszcze raz głośniej, że trzeba go przewracać dlatego, że gdyby go nie przewracano, cały smak zostałby na dole. Jeśli się go przewraca, rozkłada on się równomiernie. Tu mamy taką maszynę do czyszczenia tego sera.
Jak widzicie, to cały czas funkcjonuje. Tutaj osoby pracują. No ale nie powala to wielkością. Widać, że to jest mała, mała produkcja sera, dlatego ten ser jest tak wykwintny i tak drogi. Chorwaci mówią, że jest to najlepszy ser tutaj na Chorwacji, jest w piątce serów nawet na świecie. Temperatura, która panuje w tym pomieszczeniu, jest to pomiędzy 12 a 14 stopni Celsjusza. Ten serek tutaj jest dwuletni, widać to już po nim. Ten ser tutaj jest tegoroczny.
U čamcu, ja na plaži, onda čeka UND. Tome Milan.
Patrz, z maseczkami.
Aha.
A nie robisz sobie telefonem na Insta?
Tutaj wcześniej ser był cięty, tutaj jest spakowany i wysyłany do sklepów. I skończyliśmy właśnie wycieczkę. Ciężko było cokolwiek nagrać to, co mówił przewodnik, z tego względu, że w maseczkach maszyny głośno pracują, ale mam tutaj swoją bazę wiedzy, która wsłuchiwała się w to, co mówił pan przewodnik, bo ja to tak nie bardzo. I powiemy wam te najciekawsze ciekawostki, które udało nam się zapamiętać z tej wycieczki.
Wycieczka była bardzo interesująca. Odwiedzenie takiej fabryki i zobaczenie, jak to wygląda od kuchni, jest naprawdę emocjonujące. To, co zapamiętaliśmy, to co jest najciekawsze z całej tej opowieści, to to, że paski czy paszki, jak Chorwaci mówią ser, jest produkowany tylko i wyłącznie tutaj na wyspie Pag. Cała jego kwintesencja tego aromatu i tego wspaniałego smaku pochodzi stąd, że owce tutaj wypasane żywią się tylko tym, co wyspadaje, czyli aromatycznymi ziołami. Jedzą szałwię, tymianek, rozmaryn i to nadaje taki wspaniały smak temu seru. Dodatkowo wiatr, który tutaj operuje na wyspie, nadaje lekko słony smak tym wszystkim ziołom. Dzięki temu to mleko jest też lekko słone i to wszystko przekłada się na ostateczny smak sera. Jedna owca daje dziennie około od pół litra do litra mleka.
Tylko kilkanaście rodzin na wyspie Pag prowadzi interes tworzenia sera od podstaw. Dużo więcej rodzin zajmuje się samym wypasem owiec i sprzedażą mleka dla fabryk. Ta konkretna fabryka Gligora sprzedaje około 30 tysięcy ton, czy 30 ton? 30 ton sera rocznie. Co jeszcze jest interesujące, ser można produkować tylko od wiosny, mniej więcej od marca do końca roku, gdzieś do początku grudnia, z tego względu, że te 3 miesiące przerwy są potrzebne na to, by młode owce, jagnięta wzrosły, by mogły dawać lepsze mleko. Do tego wtedy hula bardzo mocny wiatr, tak zwana bora, która wpływa na smak mleka i nie da się wyciągnąć całej tej kwintesencji paszkiego sera. Firma ta produkuje nie tylko paški ser, są też sery z mieszanego mleka, owczego, z krowim, w różnych proporcjach. Paški ser najmłodszy, jaki można podać, to od 3 miesięcy do 24 miesięcy. Ten wcześniejszy się nie nadaje, nie ma tego pożądanego smaku. Starszy już jest niestety przedojrzały i też niszczy się smak.
Po zwiedzaniu fabryki nadszedł czas na degustację serów. Jest tutaj restauracja. Nagram jeszcze ceny, ile kosztuje takie zwiedzanie. I tutaj mamy propozycję do wyboru dla jednej osoby, dla dwóch osób, dla dzieci, jakieś mini degustacje. Możemy tutaj też kupić ser na gramy, na kilogramy. Jest też winko do sera, dodatki, jakieś kawki. I to by było na tyle. Czekamy teraz na panią kelnerkę. Dobrze mówię, kelnerkę?
Wybierzemy tą pierwszą pozycję.
My sobie weźmiemy tą pierwszą pozycję.
Ze względu na ser z truflami.
Spróbujemy sobie takie sery. Jak będą nam smakowały, to po prostu sobie więcej domówimy. Czekamy, pani już widzę, że zmierza w naszym kierunku, więc zaraz będziemy zamawiać.
W magazynie serowni widzieliśmy mnóstwo rodzajów sera. Tak jak dowiedzieliśmy się od przewodnika, ich kolory są związane nie tylko z wiekiem sera, im starszy ser, tym ciemniejsza skórka, ale też z dodatkami, jakie dodają. Produkują sery z oliwkami, z lawendą, z tymiankiem, z truflami, a co ciekawe także z wiśnią maraska, z której produkowane są też słynne zadarskie nalewki. To, co warto też podkreślić, to to, że obsługa jest bardzo miła, przewodnik bardzo kompetentny, idealnie, płynnie mówi po angielsku, odpowiada na wszystkie pytania, jest bogaty w wiedzę dotyczącą produkcji, magazynowania serów i tak dalej.
I wszystko odbywa się bardzo higienicznie. Zostaliśmy wyposażeni w specjalne kombinezony, ochronniki na włosy, buty. Także pod tym względem gorąco można polecić to miejsce.
No, jesteśmy przygotowani do jedzenia, zamówienie złożone. Czekamy teraz na serek. No i winko już przyszło. Wjechała oliwa.
Zapach wina czerwonego jest wyjątkowo owocowy, bardzo słodki, czuć mnóstwo słońca.
Czekamy teraz na sery. No i przyszły serki. I tak, tutaj mamy Paški sir, tu mamy ser kozlar, tu
Z mleka koziego oczywiście.
mamy with pumpkin seeds z dynią, tak?
Tak.
Tu mamy jakiś ekstra stary.
Ekstra stary ser z mieszanego mleka koziego, krowiego i owczego.
Musi być gruby. Tu mamy serek z truflami i chili cheese.
Z truflami z krowiego mleka. Z krowiego mleka oraz skutę, to jest tak jak ricotta.
I tu mamy jak ricotta, do tego sfik.
Do tego dżem z fig.
No, oliwa, winko. Pięknie to wygląda, pięknie pachnie, a tutaj w tym?
Mamy chlebek.
Aha, jeszcze chlebek jest do tego. No, więc dobra, będziemy próbować. Najbardziej mnie zastanawia ten ekstra stary, ciekawi, nie zastanawia. I Paški sir, no bo to jest król tutaj, król okolicy i król Chorwacji.
Perła Pagu.
Perła Pagu. No więc twarze roześmiane. Ja przeciągam, bo nie można zacząć, póki się nie nagra. Ale już siadamy i degustujemy. Smacznego. No i pytanie, czy smakowało? No to tu jest odpowiedź. Winko też smakowało. Płacimy i wracamy do Nowali. Udana wycieczka?
To bardzo z największą przyjemnością.
Powtórzyłabyś jeszcze raz? I tak jeszcze podsumowując, wizyta w fabryce sera w miejscowości Kolan, dwa razy bilet po 38 kun, ten talerz serów, który jedliśmy 79 kun i dwa razy winko po 10 kun, łącznie 174 kuny. Tanio może nie jest, ale na pewno raz warto przyjechać, zobaczyć, popróbować. Ja uważam, że za tą cenę w 100% warto.
I po wizycie w fabryce możemy trafić do sklepu, w którym możemy kupić wszystkie sery, które są tutaj miejscowo produkowane. Słynny Paški ser to w sklepie 329, praktycznie 330 kun za kilogram. Mamy także dalmatyński wściut.
Oraz wyroby z fig, oliwek i cała masa innych pyszności.